Cześć, tu ja Mikołaj. A i znowu mam nowy zeszyt. O, i nowe rzeczy, bo Hania mi zepsuła te laleczki. Jak pamiętacie, w innym odcinku miałem je. I Hania mi je zepsuła, bo on po prostu coś na nich namalowała. Nie mogłem w takim stanie wam nagrać tych laleczek. Dobra, to od czego by tu zacząć? Zostawcie i tak łapkę w górę, a będzie dobrze. E, dobra, to może zaczniemy od tej lampki. I przepraszam, że wszystkiego możecie nie widzieć, ale em, mam nowy zeszyt i jest o, większy. I nie, i nie będziecie wszystkiego widzieć. Dobra, kleimy. O, zobaczcie. Mówiłem w na, wam w następnym odcinku, w pierwszym odcinku, że klej mi się przykleja do kartki. Tak wygląda, gdy się przyklei do kartki. Dobra, to mocniej kleimy, bo musi być jak najmocniej. Bo mam twarde kartki tutaj, takie z drewna. Tutaj nakleimy. Tak, tu. Przykleimy. Dobra. O, ciuchy mi wszystkie spadły jakieś do filmu. Widzicie te ciuszki? Tutaj mi, mam ciuszki takie z papieru i mi wszystkie mi prawie spadły. To podniosę je. Hop, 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 hop. Podniosłem. Dobra. To podniosłem ciuszki. O, jeden mi spadł. A więc podniosę. Mamy? Mamy wszystkie ciuchy. Dobra. W środku może taką Hello Kitty nakleimy. O, tak będzie wyglądała. Nie. Może nakleimy jeszcze to.
O taką szósteczkę z napisem zaproszenie. Milionów łapek w ogóle dosta... Ma, zrobimy... Z, mama zrobi mi zagadkę. Wydrukuje tam co chce, a ja będę musiał z tego zrobić obrazek. Tylko za sto milionów łapek w górę i subskrypcji. To może nakleimy gdzieś. Tu. O, i moja... I nie złośćcie się um, za te kcyki moje. Ja siostra się bawi im we sklep. A ja nie mogę, bo wiecie, nagrywam wam. Dobra, to teraz... A widzieliście moją tęczę? Taka? Taką tęczę? Jest to piękna, prawda? Może tu nakleimy, aby było tu. Prawda, że ładna? Zostawcie em, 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 like. Jestem zapominalski. Dobra, to może nakleimy gdzieś. O, widzieliście taką główkę? Schowała nam się tutaj. Widzieliście? Dobra, to nakleimy może kucyki pony. Bo zobaczcie, mam jeszcze tu takie krążki kucyków pony. To pokleimy. Kucyki pony. Teraz na wszystkim, prawda? Żeby się mocno trzymało. Słyszycie? Słyszycie? To moja siostra właśnie woła. Kto chce do sklepu. A pamiętacie te dziewczynki z, za pierwszego odcinka? To bym je nakleił tutaj w lampce, tylko że um, nie mogę, bo mi siostra je popsuła. Młodsza. Ma dopiero cztery lata. Nie, pięć lat. Może teraz na, a, damy. Uśmiechnij się. Dobra.
Słyszycie? Mój brat nagrywa filmy. Nazywa się Askol i wbijcie do niego. On też ma fajne filmy o Sonicu, Brawl Stars, Roblox, a jakieś tam. Na Roblox jeden, kilka filmów jest ze mną też. Też z nim nagrywam. Tu może, albo tu. Tutaj. Dobra, tu. Widać uśmiech? Widać? Mm, nie. Ale zobaczcie, jest uśmiech. Jest taki, widzicie? Widzicie taki? O tutaj. Tutaj, tutaj, tu. O, wielci się. Dobra, to może tu. Tutaj pod lampką. Cyk. Teraz tęczę? Nie. Dobra, to księżniczkę taką. Tak, tak, księżniczkę. Dobra. Księżniczkę. To naklejamy tu. Idealnie, prawda? Tylko trochę to ciśniemy, o tak. Dobra, cyk, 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 cyk. Nie wiem, czy ładny podoba wam się. Mi no odrobinę. Zostawcie łapkę w górę po więcej takich koników. Może jeszcze odrobinę damy. Może samą ją. Samą mi. Będzie kilka tych koników. Będzie jeszcze ten kucyk.
Pamię... Pamiętacie te kucyki pony? Przypomnijcie mi, jak się nazywają niektóre te kucyki pony pony. Jak się nazywa ta różowa, ta, a, ta, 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 ta i te. O, i jeszcze ta. Bo ja zapominalski oglądałem kiedyś tą bajkę, ale jestem zapominalski, zapomniałem, jak się nazywa. Może wy pamiętacie. Jest taki ty, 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 ty. Dobra, to ten nakleimy tu. Może jeszcze damy, damy sklejone takie, um, kilka takich sklejonych. Ciutki papier to jest nie taki mocniutki, leciutki. Dobra, to to nakleimy tu. I zobaczcie, jak wygląda nasz efekt końcowy. Poczekajcie, ja pójdę do łazienki umyć ręce i, i wam pokażę, jak wygląda, że... O, przeczytajcie sobie. No to, przeczytajcie. Dobra. Pa!